Centrum Stomatologii Dentus istnieje od dwudziestu sześciu lat. Od tego czasu nieustannie cieszymy się zaufaniem pacjentów. Obecnie posiadamy cztery oddziały, dwa w Toruniu oraz dwa w Bydgoszczy. Pracuje u nas ponad dwudziestu pięciu specjalistów z różnych dziedzin stomatologii: implantologii, periodontologii, chirurgii, protetyki, ortodoncji, endodoncji czy stomatologii dziecięcej. To dzięki naszym lekarzom oferujemy kompleksowy zakres usług stomatologicznych na najwyższym poziomie.
Nasze Centrum Stomatologii Dentus stale się rozwija. Staramy się łączyć wieloletnie doświadczenie oraz wiedzę z nowoczesnymi technologiami. Posiadamy własne pracownie rentgenowskie, nasze gabinety są wyposażone w nowoczesny sprzęt, a my stale się rozwijamy, biorąc udział w licznych szkoleniach, które pozwalają nam wprowadzać coraz to wyższe standardy obsługi. Naszym priorytetem jest zadowolenie pacjentów. Każda opinia jest dla nas niezwykle ważna, bo to one pozwalają nam na wprowadzenie niezbędnych zmian tak, aby pacjenci czuli się w Centrum Stomatologii Dentus bezpiecznie i komfortowo. Dziękujemy, że jesteście z nami.